28 kwietnia. Nigdy nie szukałam siebie. Na Twoim miejscu, mimo że nie masz ścisłego obowiązku opiekowania się chorymi, robiłabym wszystko, co możliwe, by iść na rekreację i by usłużyć innym chorym. Wymyślałabym sobie tysiące sposobności do ofiary, pozbawiając się przy każdej okazji czegoś, by uprosić łaski dla Ciebie. Nie trzeba nigdy w czymkolwiek szukać siebie samego, bo gdzie ktoś siebie samego szuka, tam przestaje kochać. Dlatego pod koniec mego życia w zakonie czuję się tak szczęśliwa, jak tylko sobie można to wyobrazić, że nigdy nie szukałam siebie. Ten, kto wyrzeka się siebie już tu na ziemi, otrzymuje zapłatę. Pytałaś mnie często o sposób osiągnięcia czystej miłości. Jest nim zapomnienie o sobie samym i nie szukanie siebie w niczym. Módlmy się. Nie szukać siebie w niczym to niedosiężny horyzont, którego sama nie jestem w stanie osiągnąć. Daj, Panie, odwagę umierania dla siebie, byś Ty mógł żyć we mnie. Amen.